Cześć, witajcie, ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jest to kolejny odcinek serii Grand Theft Auto sześć News, tak to mogę powiedzieć, bo tak naprawdę dużo gada się o G T A sześć, a dzisiaj zaczniemy sobie od tematu mm, takiego, że nie mamy kom-, dalszych informacji zeszłego, od zeszłego tygodnia, zeszłego poniedziałku odnośnie potwierdzenia, że gra się opóźni, ale mamy też ciekawe słowa jednego z byłych pracowników, wysokiego szczebla można powiedzieć, ale to za chwilę przejdziemy. Do ostatniego odcinka też zmienił się fakt, iż zobaczyliśmy PlayStation pięć Pro, które ma mieć premierę siódmego listopada. No i ogólnie sama, sam pokaz konsoli został troszeczkę źle odebrany, ze względu na to, że konsola no, będzie kosztowała sporo. Mówi się o tej cenie siedemset euro, tak jeśli nie mylę, co na przeliczeniu daje nam trzy, trzy osiemset do cztery dwieście, tam gdzieś się spekuluje na naszym rynku, także jest to spora suma. Nie mamy żadnych nowych gier w sumie, no i mm, możemy pograć w stare gry po prostu na nowej konsoli w lepszej jakości teoretycznie. E, choć o G T A sześć i P S pięć Pro też za chwilę sobie powiemy. Bez napędu, potem ma być jakaś wersja, że napęd będzie, ale dokładany, potem będzie jakaś wstawka na boku, potem będzie wersja wydawana z tą napędem już. Naprawdę plotek jest sporo na rynku, jak moim zdaniem mm, ja bym tutaj sugerował, że lepiej byłoby zobaczyć konsolę z napędem PlayStation pięć Pro, co powinno, powinno być w standardzie moim zdaniem za taką cenę. No ale niestety czasy są jakie są. Mm, pomijając fakt, że pewnie PlayStation sześć będzie sprzedawane bez kabli, bez pada, tylko same pudełko z konsolą, możesz sobie dokup, bo pewnie cztery kable H D M I masz w domu, pada pewnie masz z poprzedniej konsoli, będzie kompatybilny, to po co dawać kolejnego? No ja się śmieję w tym momencie, ale oby tak nie było i nie chciałbym, żeby ten dzień, ten odcinek został zapamiętany źle w historii konsoli PlayStation sześć na przykład. No ale dobra, dziś nie o tym w tym odcineczku, żeby się nad tym mówić. No, jeżeli chodzi o same P S pięć Pro, to ma być o czterdzieści pięć procent szybsze G P U, o jakieś tam dziesięć procent szybsze C P U, ma mieć nawet nie gigabajt więcej RAMu, pamięci V RAM. Znaczy tam jest pamięć RAM, która działa jako V RAM, bo tam to jest... Um, to inaczej działa, to nie jest tak jak w komputerze, macie dwa osobne podzespoły, tylko jest w jednym rdzeniu takim, można powiedzieć. No w standardzie mamy dwa terabajty mm, pamięci wewnętrznej, e, S S D między innymi, która będzie mega szybka. Ma mieć coś w stylu, e, no P S S R, czyli coś jak D L S S, jak A M D F S R, coś takiego. To się nazywa PlayStation Special Super Revo-, Resolu-, Resolution, przepraszam. No i dochodzi o to, że tam będzie skalowało nam się gra, nie? Że na przykład ona będzie w Full H D, a nie wiem, do osiem K przeskalują, przez to będzie ładniejsze, znaczy renderowanie było się w osiem K, w cztery, Full H D.
czy to nawet w tysiąc czterysta czterdzieści p. No ale ta technologia przeskalowuje ten obraz, uczy się uczenie maszynowe i rozciąga ten obraz bez straty jakości. No, w przypadku na przykład D L S S S to podobno nawet i działa na korzyść, ponieważ to się uczy maszynowo i przez to poprawia jakość. No są różne filmy na YouTube, jak to działa, jakoś tam to interesuje, to sobie można doczytać, jak to wygląda. Filmiki są na YouTube, które to fajnie pokazują, że właśnie czasami to na plus wychodzi grze, no plus artyści nie muszą, tam deweloperzy spędzać tyle czasu na optymalizację gry, po prostu to no, gdzieś tam poprawia tą wydajność, ale osoby, które na tym nie grają, dużo tracą na przykład, no ale to temat rzeka. W ogóle gdzieś tam też pojawia się taka zaimka pytania o tym, czy G T A sześć będzie działało w sześćdziesięciu klatkach na Xboxie Series X S, czy tam na PlayStation pięć. No i tutaj można powiedzieć, że redaktorzy z Digital Foundry powiedzieli jednoznacznie, że gra może będzie działała <laughs> na sześćdziesięciu klatkach, jak też jakiś cud technologiczny. No a tu jednak sugerują, że biorąc pod uwagę poziom szczegółowości samej grafiki, e, oczekiwani, że oczekują, że G T A sześć pokaże nam stan Leonida gdzieś tam, no nie za bardzo w sześćdziesięciu klatkach, o ile właśnie nie wydarzy się cud technologiczny, bo gra prawdopodobnie zostanie zablokowana na trzydzieści klatek na sekundę na konsolach obecnej generacji, nawet mówiąc niestety o PlayStation pięć Pro, które ma zaoferować tylko wyłącznie troszeczkę lepsze detale. To ja bym wolał właśnie kosztem tych detali sześćdziesiąt klatek. Mm, no ogólnie czy PlayStation pięć Pro może coś zmienić w G T A sześć? No wraz z premierą PlayStation pięć Pro wielu graczy zastanawia się, czy właśnie będzie można uruchomić G T A sześć w sześćdziesięciu klatkach, a P S pięć Pro obiecuje ulepszenie graficzne takie jak większa moc obliczeniowa, zaawansowany ray tracing, technologia sztucznej inteligencji o nazwie P S S R. No ale czy tych wszystkich ulepszeń, no, to jak będzie wyglądała konsola plus to jak ona się potem mało różni pod pewnymi względami, e, ewentualna jakaś możliwość to będzie tryb wydajności oraz tryb wierności grafiki, coś co mieliśmy w przypadku obecnej generacji, ale tam też będzie tylko zablokowane na trzydzieści klatek, więc może będzie opcja grania w sześćdziesięciu klatkach z po prostu mniejszymi detalami. Hmm. No, w trybie wydajności trzydzieści sześć klatek, w trybie e, odwzorowania bar trzydzieści klatek cztery K, tu nie, nie napisali, więc czego się można spodziewać. Na przykład warto zapamiętać, że w jednym z tytule Rockstara, czyli Red Dead, Red Dead Redemption dwa, no na konsolach nowej generacji nigdy nie osiągnięto sześćdziesięciu klatek na sekundę, nawet po premierze PlayStation pięć. Może w przypadku PlayStation pięć Pro zobaczymy w końcu Red Deada w sześćdziesięciu klatkach, chociaż kto tam wie. Eee, ogólnie jaka jest różnica między Xboxem, a Microsoftem a Sony? No, czy G T A sześć pójdzie w sześćdziesięciu klatkach na konsolach właśnie Microsoft Sony?
Hejku, Microsoft Xbox. No właśnie tutaj Microsoft powiedział, że oni pracują nad nową, nowym Xboxem, który gdzieś tam możliwe, że pojawi się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, jeszcze nie jest potwierdzone. No i on będzie celował w to, żeby mieć taką moc obliczeniową, aby właśnie G T A sześć dało radę w obiecanych sześćdziesięciu klatkach. Więc krótko mówiąc, jeżeli wszystko się sprawdzi, to spodziewajmy się dobrej rozgrywki, dobrej jakości, ale niestety w trzydziestu klatkach na sekundę, co nie jest za bardzo fajną informacją, no ale może gdzieś to się przełoży na to, że ta gra nie będzie jeszcze opóźniona. Potem wyjdzie na P C, to wiecie, zagramy sobie już w osiem K, sześćdziesiąt klatek, na sto czterdzieści cztery bez problemu, to wiecie, jednak konsole no nie są aż takie wydajne jak P C-ty. No i gdzieś tam teraz mówiło, że ej, za tą cenę to ja w ogóle nie kupuję tej konsoli, bo są lepsze komputery. No powiem wam tak, niestety części komputerowe tyle podrożały, że tak naprawdę w cenie samej konsoli macie kartę graficzną. Pamiętajcie o tym, że ta konsola też prezentuje jakąś moc i to jeżeli chcecie mieć komputer, żeby pograć w takich detalach jak na PlayStation, to musicie mieć dobrego kompa. A jak chcecie tak jak ja, jak ja mówię, cztery K, sześćdziesiąt klatek, czy sto dwadzieścia klatek, to naprawdę musicie mieć potwora pod biurkiem, czy tam na biurku, żeby to wszystko uciągnął, bo to jednak gra będzie naprawdę pewnie jednego peceta dusiła. Jak mówię, ja bym chciał sobie osobiście komputer złożyć pod premierę, także liczę, że uda mi się właśnie te cztery K sześćdziesiąt minimum osiągnąć, bo tak naprawdę w przypadku YouTube'a nie jest mi więcej potrzebne do szczęścia, a i tak mało gram poza kamerką, poza kamerką, poza sceną oczywiście YouTube'ową, nie? Także taki news. Oczywiście jak macie jakieś swoje zdanie tego, tego, na temat tego tematu, który teraz poruszyłem, to sekcja komentarzy jest wasza. Zobaczymy, jakie jest wasze zdanie w tym temacie. No dobra, ale wspomniałem coś o pogłoskach odnośnie opóźnienia G T A sześć, które zostały ogólnie gdzieś tam obalone, ale Vermeij sugeruje, że nawet Rockstar może nie wiedzieć, czy premiera zostanie przesunięta na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Były dyrektor techniczny Rockstar Games Obey Vermeij podzielił się z ten zakulisowym spostrzeżeniem na proces decyzyjny firmy dotyczący wydania G T A sześć. On pracował w Rockstarze w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym do dwa tysiące dziewiątego roku. No ja wiedział na Twitterze czy tam na Xie, że sam deweloper może jeszcze nie wiedzieć, czy długo oczekiwany tytuł doczeka się opóźnienia. Podobnie jak jego zdaniem jakakolwiek decyzja o przełożeniu G T A sześć zostanie podjęta na około cztery miesiące przed planowaną premierą. Oznacza zatem, że choć premiera obecnie zaplanowana jest na jesień dwa tysiące dwudziestego piątego, no to Rockstar miałby pewność tylko wtedy, gdyby mu No gdyby było to bliżej tego terminu, tego samego roku, można powiedzieć, tak? Co były dyrektor powiedział na temat możliwego przełożenia G T A sześć? Vermeij dodał jasno do zrozumienia, że nie ma żadnych poufnych informacji na temat obecnego stanu gry, ani jaka, ani jego premiery, ale doświadczenie, jakie nabrał w firmie Rockstar, pozwala mu tutaj gdzieś tam dokładnie spekulować. Uważa, że Rockstar nie podejmie, nie podjął jeszcze decyzji ostatecznej w sprawie ewentualnego opóźnienia i stanie się dopiero wtedy, gdy deweloper będzie bliżej sfinalizowania tytułu oczywiście. No dla fanów jest to, to coś takiego, co raczej wpływa negatywnie, ale kurczę, trzeba podkreślić, że Take-Two Interactive, spółka marka Rockstara, zawsze pozostawiała tej deweloperom swobodę podejmowania swoich decyzji. No dobra, no ale czy opóźnienie G T A sześć w ogóle jest możliwe? Takie pytanie zadajmy. No być może jest to najbardziej ciekawy temat, jaki poruszył Vermeil. Jego zdaniem oczywiście jest to, że Rockstar nie ma czegoś takiego jak pilności wydania G T A sześć. Według niego gra odniesie sukces, że Rockstar ogólnie wie o tym, że gra odniesie sukces, niezależnie od tego, kiedy trafi na rynek. No, historycznie rzecz biorąc, Rockstar był znany z opóźnień, z opóźnień gdzieś tam swoich głównych gier, aby zapewnić maksymalną jakość. Zarówno G T A pięć, jak i Red Dead Redemption dwa były kilkukrotnie opóźnione, a obie odniosły ogromny sukces komercyjny. Jeśli więc G T A sześć pójdzie tą samą drogą, no to nie będzie niespodzianka, że po prostu zobaczymy grę później, ona będzie dopracowana. I teraz pytanie, co wy o tym sądzicie? Czy waszym zdaniem lepiej by zobaczyć G T A sześć, które jest niedopracowane, ale grywalne oczywiście, że można normalnie przegrać, tylko są błędy, czy poczekać powiedzmy rok i zobaczyć dużo lepszą grę, bardziej dopracowaną, bez tych błędów? Pewnie i tak będą, bo <laughs> wiecie, jak wygląda społeczność graczy. Jedni odpalają grę, jedni na co liczą, to liczą na glitche i sprawdzają wszystkie możliwe rzeczy, jakie mogą być niedociągnięte w grze. Myślę, że to jest takie hobby, które polega na tym, że ktoś odpala grę i szuka jakichkolwiek glitchy na wszelkie możliwe sposoby. No i jako że Rockstar nie jest firmą, która zatrudni miliony ludzi, żeby testować te glitche i je łatać, które potem się dowiedzą z YouTube'a mniej więcej, czy tam jakichś innych mediów społecznościowych, jakie glitche mają w samej grze, no to wydaje mi się, że na pewno jakieś będą i pewnie po jakimś czasie trafi moduł online do samej gry. Więc ja bym wolał poczekać i zobaczyć fajną gierkę wydaną na start, która będzie dobrze działała. <laughs> Czy bym chciał czekać do konsol nowej, nowej generacji? Hmm. Powiem wam tak, na pewno sama gra trafi na PlayStation pięć i Xbox Series. Ja o tym w ogóle chcę nagrać osobny odcinek, dlaczego tak się stanie, dlaczego na przykład Rockstar nie poczeka na premierę PlayStation sześć i Xboxa nowego, a wydaje to już teraz na starszą generację, mimo tego, o czym mówiliśmy wcześniej, że będzie prawdopodobnie w trzydziestu klatkach, bo to jest dość ciekawy temat i widzę, że nie każdy go rozumie, czytając komentarze, ale ten temat, do niego wrócimy. No oczywiście na PlayStation cztery, Xbox One raczej to nie trafi, no bo ze względu na to, że tam już jest chyba moc obliczeniowa, tam już Cyberpunk nie dawał gra, która trafiła dwa lata temu, czy już nawet i trzy lata temu na nasze sprzęty. No ja gdzieś tam bardziej czekam i tak, jak wiecie, na premierę P C, tam gdzieś rozwinę bardziej skrzydła pod każdym względem. No ale to już wiecie, to nie jest zaskoczenie dla was, także ta informacja znów się powtarza. No a w tym momencie dziękuję wam za uwagę w tym odcineczku.
Co odnośnie tego, czy tam ta premiera się przesunie, czy nie, no to zachęcam do, do subskrybowania kanału, aby być gdzieś tam na bieżąco, no bo tak naprawdę inaczej wam nie mogę zapewnić tego, że będzie inaczej. Ja bym chciał, żeby gra trafiła dopracowana, nieważne kiedy, może to być wiosna, może to być jesień. No rzeczywiście będzie to albo właśnie jesień przyszłego roku, albo wiosna za dwa lata, czyli dwa tysiące dwudziesty szósty. Mówię, ja liczę na dopracowaną grę, to jest jedno moje oczekiwanie, bo wiem, że G T A sześć będzie dobrą grą. Patrząc na to, jakie trzy ostatnie gry wydał Rockstar, te gry są naprawdę świetne. Pomijam gdzieś tam te remake'i, które gdzieś tam średnio się udają, ale to też wynika z tego, że Rockstar tej gry nie robi, nie robi od początku do końca, tylko zleca to firmom zewnętrznym, które pracują nad tym remasterem, tak? Popatrzcie sobie na Red Deada, na G T A, czy tam na G T A cztery, jak są fajnymi gierkami z perspektywy czasu. Liczę na to, że G T A sześć będzie taką samą gierką, zresztą liczę, no to na pewno tak będzie. No ale oczywiście, że macie jakieś tutaj dygresje do mojego komentarza na dzisiejszym odcinku, to sekcja komentarzy jest wasza. Także wam dziękuję, dziękuję w tym momencie za odcineczek. Widzimy się już za tydzień w kolejnym odcineczku. Był z wami Siejson. Następnego. Cześć!